Przy tym unboxingu będzie Monster Chaos. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj jak widać mamy logo M i napisane jakim, o jakim on smaku jest to Chaos. Napisane, że jest trzydzieści procent soku. Skład produktu. Wartość odżywczą. Napisane, że jest trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów. Aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Dobre to jest. Na początku czuć y, smak brzoskwini, potem pomarańczy, potem taki y, posmak multiwitaminy. Uważam, że jest to naprawdę smaczne i wam polecam kupić. Więc tak, tutaj macie cenę, jest to osiemnaście czterdzieści pięć plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma pyszny, wieloowocowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. Jak coś, to link do tego Monstera macie w opisie. I na dzisiaj to koniec i pa pa!